Witaj w Klockaście fanklocków kropka p l, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków kropka p l. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków kropka p l, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, okazuje się, że ten tydzień po prostu bije rekordy suchości, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wieści z klockowego świata, co nie zmienia faktu, że coś tam się zadziało, dlatego bez zwłoki przechodzę do rzeczy, bo czeka mnie dzisiaj jeszcze seans Supermana, a przynajmniej mam taką nadzieję. Na samym początku oczywiście lego kropka p l i tutaj cały czas trwa akcja specjalnie dla insidersów, która miała być odpowiedzią na Amazon Prime Days, które już się skończyły i nawet zapewniły nam sporo nowych ciekawych ofert. Natomiast na LEGO cały czas do wyjęcia jeden gratis, afrykańska sawanna za zestawy za sześćset dwadzieścia pięć złotych minimum. Do tego podwójne punkty Insiders za wybrane serie, głównie te dziecięce. Promocja wydawałaby się średnia, ale z tego co widzimy cieszy się całkiem sporym powodzeniem. Także można z niej oczywiście skorzystać, natomiast podejrzewamy, że po siedemnastym pojawi się jakiś kolejny gratis, o czym oczywiście będziemy Was informować. Jeżeli natomiast chodzi o szeroko pojęte ujawnienia i nowości, to ten tydzień należał przede wszystkim do Soundwave'a z Transformersów, czy raczej z Decepticonów. Wygląda na to, że internet, ten klockowy przynajmniej, nieco oszalał na jego punkcie. Zestaw z pierwszych recenzji między innymi Tiago Catarino i paru innych osób zrzeszonych w LAN prezentuje się niesamowicie dobrze. Do tego ma Soundbricka, oczywiście wyceniony jest dość potężnie, że tak powiem. Natomiast z tego, co widzieliśmy w pierwszych recenzjach, to model prezentuje się naprawdę epicko. Ma wiele zginanych stawów, ma minikony przekształcane w odpowiednie kasety. Wygląda to naprawdę super. Ja osobiście nie mogę się doczekać, aż położę ręce na tym zestawie. I oczywiście również będziemy go dla Was recenzować. Myślę, że już na początku sierpnia, aczkolwiek przypomnę, że ten konkretny zestaw ma pojawić się w sprzedaży czwartego sierpnia. Nie pamiętam, czy dla insiderów wcześniej, pewnie tak. No a tak czy owak, im wcześniej będziemy go mieli, tym na pewno wcześniej będzie recenzja i możecie jej oczekiwać. A z mniej oficjalnych ujawnień to w tym tygodniu dostaliśmy rozpiskę pierwszych zestawów z Harry'ego Pottera na styczeń przyszłego roku i zapowiada się to całkiem przyjemnie. Z takich najciekawszych rzeczy dostaniemy między innymi dom Luny Lovegood, który chyba pojawi się po raz pierwszy w LEGO. No, podejrzewam, że to jest kwestia tego, że naprawdę już niewiele zostało materiału źródłowego, który można przerabiać.
No i skrzydło szpitalne Hogwartu, czyli kolejny duży element tego nowego zamku. I myślę, że na te dwa sety warto czekać. Na pozostałe pewnie też, ale na pewno w nieco mniejszym zakresie. Do tego dostaliśmy info, co zobaczymy w kolejnej linii Sonika. To będą kolejne dwa zestawy i będą mocno wyścigowe. Będą to samochody, monster trucki, tego typu rzeczy. I po raz pierwszy pojawi się Silver. I wreszcie pierwsza plotka o serii minifigurek na styczeń mówi o tym, że będzie to seria zwierzęca. Nie wiemy do końca, co to znaczy, no ale na razie mamy tylko tyle, więc to Wam przekazujemy. Do tego dam znać również fanom Cobi, że już w najbliższych miesiącach na półkach pojawi się dość oczekiwany model, czyli Su pięćdziesiąt siedem Felon z Top Guna. Jest to generalnie rosyjski samolot, o którym ostatnio nawet trochę słychać. Natomiast model jest dość futurystyczny i jest oczekiwany przez wielu fanów, bo o ile dobrze pamiętam, Cobi jeszcze nie robiło tego samolotu. No i przyznam, że sam na niego również czekam, bo samoloty od Cobi lubię i uwielbiam pasjami. No i żeby troszkę zapełnić czas na koniec, to dam Wam znać, co pojawi się na naszym YouTubie w przyszłym tygodniu, bo może to wiele osób zainteresować. Przede wszystkim na początku tygodnia zobaczycie recenzję Szczerbatka autorstwa Maćka. Nie spodziewajcie się po nim, to znaczy po Szczerbatku za wiele, natomiast samą recenzję mogę bardzo polecić. I do tego będziemy mieli bardzo ciekawy materiał dla osób, które jeszcze fanami Cobi nie są, a być może się nimi staną w przyszłości, czyli taki super krótki i super szybki wstęp do marki. No, może nie aż tak szybki, bo to jest kilka minut gadania. Natomiast jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, czym klocki Cobi różnią się od klocków marki dominującej, wiadomo jakiej, to dostaniecie odpowiedź na to pytanie, która może skłoni Was do zakupu. No i na tym kończę ten KLOCkast, a tych, którzy dosłuchali do końca, ostrzegę, że w przyszłym tygodniu jest szansa, czy też ryzyko, że Klockastu nie będzie, bo udaje się na krótki urlop od środy do niedzieli i być może nie będę miał jak go nagrać, bo nie wiem, czy zdążę w niedzielę wrócić na tyle wcześnie. Także w najgorszym możliwym razie słyszymy się za dwa tygodnie. Trzymajcie się. To był KLOCkast fanklocków kropka p l. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow kropka p l.